Nie ma jej tutaj na sali, jak myślicie, co będzie?
Wampir.
Mumia, tak? Kto był pierwszy? Kto powiedział mumia? Dzisiaj zorganizowaliśmy wieczór z Dreszczykiem, nawiązujący do coraz bardziej rozpowszechnionej tradycji, jakim jest Halloween. Na dzieciaki czeka dużo, dużo zabaw, dużo gier i konkurencji właśnie o tematyce Halloween, także projekcja filmu. No i mamy nadzieję, dzieciaki na razie dobrze się bawią i mamy nadzieję, że tak skończymy całą imprezę.
Super, brawa dla Stasia.
Skarbeczka.
Zrób 5 pajacyków. O straszne.
Zadanie ruchowe.
Ale tak trochę ładniej.
Najstraszniejsze zadanie na świecie.
Dobra.
Wypij sok z cytryny.
Jest okres przeziębień, więc witamina C.
Kable. Brawa!
Chyba najlepiej wykonane zadanie ze wszystkich.
Tak, najlepiej wykonane zadanie.
To będzie od tam. Bardzo lubię duchy i chciałabym właśnie pobyć tutaj i pobawić się.
Mi strój wymyśliła mama.
Są ciekawe konkurencje, wszyscy bardzo się zaangażowali, jest zabawa.
Podobało mi się układanie puzli, a czekam na film.
Rozbieraliśmy balony i tam były różne rzeczy, musieliśmy to pokazywać.
Ale dym! Fajny dym, a balony się palą.
No.
Zrób 5 podskoków na jednej nodze.
No, skacz na jednej nodze.
Uwaga.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
Bawiliśmy się w mumię.
No, dobra. Voila!
Dobra, okej, ale tutaj były
Jest bardzo fajnie, miła atmosfera, dużo osób przychodzi znanych.
Bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że w następnym roku też on będzie i że też przyjdę. Fajnie jest.